Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny test energetyka, tym razem Delito Energy Drink Classic 250 ml. Wygląda on w ten sposób. No takie dziwne jakieś coś narysowane. I ma... Gdzie to jest? 32 mg na 100 ml. Tak oto wygląda ten energetyk. Otwórzmy, powąchajmy, spróbujmy. Pachnie jak ten tabletkowy energetyk standardowo. W smaku nie jest taki słodki, powiem szczerze, dobry. Dość mocno kwaskowy. Naprawdę dobry smak. Nie jest taki słodziutki, jest fajny taki posmak i minimalnie słodkości i takiej bardziej kwasowości, która chyba bardziej pobudza nawet niż kofeina, jak dla mnie. Weźmy szklankę, pokażę Wam kolor. Nieco przezroczyste, ale ogólnie żółty. Tak oto się prezentuje. Idealnie gazowany, nie jest za mocno, nie jest za słabo. I powiem szczerze, że jak na tego energetyka jest naprawdę dobry. Zakupiony w Stokrotce, to jest chyba firmowy ze Stokrotki, jest tutaj ten znaczek. 2 złote i tak, to jest typowo z właśnie Stokrotki. Cena gdzieś tu jest paragon. Cena 2,19. Dokładnie, czyli o 10 groszy tańszy niż Tiger bodajże. No i taki zwykły, taki spoko. Za tą samą cenę oczywiście, nawet tańsze, można kupić już smakowy, jeżeli nie lubicie podstawowego, zwykłego smaku Energola. To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie.